Twój smartfon ma ukryte funkcje, o których nie miałeś pojęcia. Sprawdź te triki, które ułatwią Ci życie. Tryb jednoręczny. Twój ekran jest za duży? W Androidzie i iPhone'ie możesz zmniejszyć interfejs, żeby obsługiwać telefon jedną ręką. Skaner dokumentów w aparacie. Nie potrzebujesz skanera. Wystarczy otworzyć aparat Google lub aplikację notatki w iPhone'ie, a telefon sam wykryje dokument. Szybkie usuwanie tekstu. Potrząśnij iPhone'em, a usuniesz wpisany tekst. Na Androidzie użyj gestu przeciągnięcia trzema palcami, ukryte menu serwisowe, wpisz gwiazdka hash 06 hash na klawiaturze i zobacz numer IMEI. A jeśli wpiszesz hash 0 hash, możesz sprawdzić, czy ekran i sensory działają poprawnie. Tryb cichy w sekundę. Odwróć telefon ekranem do dołu, a automatycznie wyciszy powiadomienia w wielu modelach. Znałeś te triki? A może masz swoje ulubione? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij o subie i lajku, jeśli chcesz więcej takich porad.